Witaj. Przed filmem chciałbym zaprosić Cię na moją stronę earnmore kropka p l, na której znajdziesz sposoby i informacje, jak zacząć bez doświadczenia zarabiać przez internet. Jak również będą się tam pojawiać moje wpisy na temat dziennika mojej przygody z zarabianiem. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, tak jak ja, zarabianiem przez internet, to byłoby miło, gdybyś odwiedził earnmore kropka p l. Link znajdziesz w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Witam wszystkich. W tym filmie chciałbym zaprezentować kolejne działające sposoby na zarobienie na kod paysafecard, całkowicie za darmo, bez inwestowania. Wszystkie zaprezentowane sposoby zostały przeze mnie sprawdzone. Wszystkie linki do stron znajdziesz w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Zatem przejdźmy do sposobów. Pierwszy sposób to serwis Atapool. Atapool to aplikacja z ankietami dostępna na telefony z Androidem i iOS-em. Aplikacja jest bardzo przejrzysta i prosta w użytku, ponieważ jest tutaj zaledwie pięć zakładek. Strona główna, saldo, zaproś znajomych, pomoc i ustawienia. Wypłaty są dostępne od uzbierania dwustu pięćdziesięciu punktów na portfel Ethereum, od trzystu punktów na PayPal oraz od dziesięciu tysięcy na portfel B T C. Jeden punkt to pięć groszy. Plusy aplikacji to na pewno to, że punkty są dodawane od razu po wypełnieniu ankiety. Łatwo się również do nich dostać. Chodzi o to, że po prostu nie trzeba odpowiadać na dwadzieścia pytań, po czym okazuje się, że ankieta nie pasuje do nas. O każdej ankiecie jesteśmy powiadamiani na telefon. Ankiety są krótkie i łatwe do wykonania. Punkty dostaje się od razu po wypełnieniu ankiety, więc nie podlegają wcześniejszej weryfikacji, więc nie trzeba ich robić nie wiadomo jak starannie. Z minusów, jakie można znaleźć, to to, że ankiety pojawiają się raz na kilka dni. W aplikacji podoba mi się to, że nie trzeba co chwilę jej włączać z nadzieją, że pojawi się jakaś ankieta. Tylko zupełnie o niej zapominasz i raz na jakiś czas dostajesz powiadomienie. A co do kwot za ankiety, to są bardzo różne. Czasem są słabe, warte dwadzieścia pięć punktów, a czasem się trafi warta pięćset i od razu można wypłacać. Drugi sposób to serwis Demando. Demando jest panelem ankietowym należącym do Smart Panels, który płaci za wypełnianie ankiet. Rejestracja możliwa jest już po ukończeniu piętnastego roku życia, więc osoby nieletnie również mogą zarabiać. Demando to panel ankietowy, więc zarabiamy tutaj oczywiście na wypełnianiu ankiet, ale nie tylko. Aktywni użytkownicy mają szansę otrzymać dodatkowe zaproszenia do bardziej złożonych zadań, w których zarobić można nawet sto złotych. Dodatkowo w panelu możemy podać swój numer telefonu, aby móc brać udział w innych badaniach, na przykład w wywiadach indywidualnych, fokusowych, czy pracować jako tajemniczy klient. Z panelu możemy wypłacić zgromadzone środki na trzy sposoby, a minimum niezbędne, żeby ją zlecić, uzależniony jest od wybranej formy. Podstawowa i jednocześnie najpopularniejsza forma to oczywiście wypłata na konto bankowe. Ponadto możemy zdecydować się również na wymianę punktów na doładowanie telefonu od dziesięciu złotych lub przekazać je na wybraną fundację charytatywną od pięćdziesięciu złotych. Trzeci sposób to aplikacja Current Music. Dzięki tej aplikacji zarabiamy na słuchaniu muzyki. Mamy do wyboru ogromną bazę stacji radiowych, ale niestety nie ma możliwości wyboru konkretnych utworów. Możemy wybrać tylko gatunek muzyczny, który nas interesuje. Mamy możliwość zarabiać również na wypełnianiu ankiet oraz na robieniu zadań. Serwis cechuje bardzo niski próg wypłaty, który wynosi jeden dolar. Dziś telefon mamy zawsze przy sobie i czas, który nad nim spędzamy, z roku na rok się wydłuża. Coraz częściej są to już więcej niż trzy godziny dziennie. Niektórzy widzą w tym marnowanie czasu na wielką skalę i dla nich właśnie aplikacje do zarabiania pieniędzy są świetnym Rozwiązaniem. Można je włączyć w każdej chwili, w której jesteśmy zmuszeni do bezczynności, a następnie w każdej chwili wyłączyć. Niewątpliwie więc największą zaletą aplikacji do zarabiania jest to, że wypełniają nam czas i pozwalają na bycie produktywnym wtedy, gdy tego chcemy. Z drugiej strony, dzięki nim możemy zarabiać zgodnie z własnym harmonogramem dnia i ani na krótką, ani na dłuższą metę nie jesteśmy do niczego zobowiązywani. Czwarty sposób zarobienia na kod P S C to program partnerski Goldmine serwisu G dwa A. G dwa A Goldmine to program partnerski pozwalający zarabiać na sprzedaży gier i kodów do serwisów e-sportowych. G dwa A jest wywodzącą się z Polski wiodącą na świecie firmą sprzedającą gry. Ich program partnerski pozwala zarabiać na pierwszym i każdym kolejnym zakupie użytkownika, którego polecimy. Serwis operuje na ciasteczkach, co pozwala na zarabianie na użytkowniku, któremu polecimy G dwa A, a który zakupu dokona w późniejszym czasie. Wystarczy, że ktoś, wchodząc przez wygenerowany link, dokona odpowiedniego zakupu i pieniądze trafiają na nasze konto. Każdym produktem można zobaczyć, ile dokładnie pieniędzy trafi na nasze konto, jeśli ktoś zdecyduje się na zakup. Stawki za każdą grę są inne, zaczynając od paru centów za tanie produkty do nawet stu złotych prowizji. Żeby wypłacić pieniądze z programu partnerskiego G dwa A Goldmine, musisz mieć minimum dziesięć euro. Metody wypłaty to Skrill, PayPal oraz przelew bankowy. Ile można zarobić w serwisie? Zarobki w G dwa A Goldmine są uzależnione od liczby klientów, których pozyskasz. Poświęcając kilka godzin dziennie, jesteś w stanie zarobić nawet kilka tysięcy złotych. Listę najlepiej zarabiających możesz sprawdzić na stronie głównej Goldmine. Serwis wypłacił łącznie ponad sześć milionów funtów. Gdzie najlepiej promować nasze linki? Tutaj mamy dowolność i wszystko zależy od wyobraźni. Ja mogę polecić dodawanie linków na własnej stronie internetowej czy blogu, na własnym profilu Facebook czy fanpage'u, w wpisach gościnnych na fanpage'ach o grach, promocjach. W tym przypadku zalecam zadbać o lajki dla komentarza, aby był lepiej widoczny. Promować również na grupach tematycznych na Facebooku czy Twitterze, forach o grach, albo można wykupić płatną reklamę, na przykład Facebook Ads czy Google Ads. Ale w tym przypadku należy wykonać dokładną analizę grupy docelowej, aby koszta nie przewyższyły zarobku. Ostatnim sposobem, jaki chciałbym dzisiaj zaprezentować, to strona Neobux. Neobux to międzynarodowy serwis typu P T C, Paid to Click, którego uczestnicy mają możliwość uzyskiwania dodatkowego zarobku poprzez klikanie w płatne reklamy, wykonywanie prostych zadań, czyli tasków, wypełnianie ankiet oraz testowanie gier. Portal został założony w dwa tysiące ósmym roku w Portugalii i jest jednym z najstarszych oraz najbardziej popularnych programów w kategorii tak zwanych bucksów. Neobux działa na zasadach znanych z innych paneli zarobkowych, co oznacza, że w pierwszym kroku należy dokonać rejestracji, a następnie zalogować się na swoje konto. Różnicę stanowi jednak, że nasz profil nie jest ściśle powiązany z otrzymywaniem zadań. Główna działalność uczestników panelu opiera się na klikaniu w płatne reklamy. Przy wykonywaniu takiej czynności nasze dane demograficzne nie mają kluczowego znaczenia. Stawki za reklamy wahają się od centa do kilkunastu centów, w zależności od jej rodzaju oraz typu posiadanego konta. W przypadku posiadania standardowego, bezpłatnego konta, zarobki prezentują się następująco jak na załączonym obrazku. Wiadomo, miliony to nie są, ale za praktycznie minutę pracy to naprawdę fajna stawka. Teraz chciałbym omówić, na czym możemy zarobić na stronie. Zarabiać możemy na wypełnianiu ankiet, wykonywaniu zadań. Polegają one na wykonaniu prostych czynności.
Na przykład znalezieniu adresów firm i przepasowaniu do odpowiedniego odnośnika, rysowaniu ramek wokół produktów czy wyszukiwaniu informacji w przeglądarce na podany temat według wytycznych. Taski są także dodatkowym źródłem zarabiania w Neobux. Stawki za nie wynoszą zazwyczaj kilka centów, w zależności od poziomu, na którym obecnie jesteśmy. Zaczynamy od zerowego, a najwyższy jest trzeci. Zarabiać również możemy na ofertach, testowaniu gier i polecaniu serwisu innym osobom. Czy warto korzystać z Neobux? Myślę, że tak. Jest to jeden z najstarszych oraz najbardziej znanych serwisów P T C, który wypłaca swoim użytkownikom zgromadzone przez nich środki finansowe. Nieprzerwanie od dwa tysiące ósmego roku. Platforma oferuje różne możliwości zarobkowe, a ich szeroka gama pozwala na dokonanie wyboru względem własnych preferencji czy zainteresowań. A więc to wszystkie sposoby, które chciałem przedstawić w tym filmie. Jeśli uważasz, że sposoby tutaj zaprezentowane okazały się przydatne, to prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę. Życzę Ci udanego dnia, cześć!